Rozmowa poranka.
A naszym gościem jest pan Paweł Silbert, prezydent Jaworzna. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, zanim przejdziemy do tych spraw ważnych dla Jaworzna, ale i dla całej Polski przecież, to teraz y, zahaczę o tę dyskusję, która przetacza się na Górnym Śląsku. Czy prezydent to podpisze, a może szrajbnie? Chodzi o ustawę o języku śląskim. Jak się na to patrzy tak troszkę z boku, z perspektywy Jaworzna, które wiemy, że no do tego Górnego Śląska jednak się nie zalicza?
Zdecydowanie jaworznianie nie czują się i nie są Ślązakami. Nic w tym oczywiście złego. Ja się nie czuję językoznawcą i nie silę się na twierdzenie, czy język śląski istnieje, czy nie istnieje, czy to jest tylko gwara. Dlatego wydaje mi się, że powinno się to w pierwszym rzędzie oddać językoznawcom, którzy by dokonali takiej naukowej, rzetelnej, merytorycznej oceny. I na podstawie tego można byłoby, można byłoby podjąć taką mądrą, świadomą i rozważną decyzję, tak żeby nie utopić dziecka z kąpielą, żeby nie wprowadzić zamieszania, żeby się nagle nie okazało, że w Polsce jest powód, żeby było wiele języków. Wielkopolski, góralski, kaszubski, a być może nawet w niektórych przypadkach byłyby większe, większe argumenty przemawiające za utworzeniem odrębnych języków.
Tę sprawę w takim razie zostawiamy na bok i przechodzimy jeszcze na chwilkę do wyborów samorządowych. Mówi się tak trochę po młodzieżowemu, że pan prezydent miał ciężary w tym, w tej kampanii wyborczej, no bo pierwsza runda jednak na korzyść rywala, w drugiej udało się. Już pan jakiś bilans po tych wyborach sobie gdzieś tam zrobił?
Tak, oczywiście człowiek powinien zacząć od siebie i zastanowić się nad tym, czy popełnił jakieś błędy. I nie ukrywam, że jakieś były. Trochę posłuchaliśmy doradców, którzy nam, nas przekonywali, jak tą kampanię prowadzić, że bardzo łagodnie, wybiegać tylko w przyszłość. I to jednak było błędem, bo trzeba mówić o tym, jak jest naprawdę, ale też odwoływać się do tego, co się zrobiło, bo to też daje rękojmię tego, co można robić w przyszłości. I chyba też było tak, że sami mieszkańcy tak się uspokoili, patrząc na, na mnie i na mojego konkurenta, że w,
Nie no, było trochę ostro, panie prezydencie. Pozrywane plakaty i tak dalej, wzajemne oskarżenia. No nie było tak znowu łagodnie w tym Jaworznie.
znaczy w, ja mogę powiedzieć tak, że agresja tej konkurencji była potworna. Używali do tego lokalnego posła, ministrów, premiera. Nadspodziewanie, nadspodziewanie wysoki poziom zaangażowania w, jakby nie patrzeć, wybory lokalne.
Mieliśmy nawet takie podejrzenia, czy aby nie było tak, że część z tych działań to były działania takie prowokacyjne, te związane właśnie z tym niszczeniem plakatów, takie. Były, były symptomy, które na to wskazywały. Nieelegancka była ta kampania. Przede wszystkim ona się zaczęła od tego, że ten mój główny konkurent rozpoczął kampanię jeszcze jesienią tamtego roku. Oczywiście nielegalnie, albo inaczej, na pół legalnie. E, najpierw pod przykrywką jakiegoś tam działania na rzecz rozmów z mieszkańcami, a od początku tego roku tak naprawdę już formalnie jako kandydat, mimo tego, że kampania wyborcza nie była ogłoszona, kampanię wolno prowadzić wtedy, kiedy Państwowa Komisja Wyborcza mówi: naciskam przycisk start.
Finalnie piętnaście tysięcy głosów dla kontrkandydata pana Michała Kirkera. Pan zaraz po wyborach nagrał taki filmik, w którym powiedział: wsłuchiwałem się w głosy krytyki i obiecuję, że wezmę je pod uwagę. Czyli teraz jakieś nowe otwarcie, tak, panie prezydencie?
Już to zrobiłem. Część ludzi powiedziała, że ma takie poczucie, że ja się jakoś odsunąłem od ludzi, że się mniej z nimi komunikuję, że jestem osobą zamkniętą, a niektórzy nawet mówili, że jestem gburem. Nie lubię tego stwierdzenia, bo się takim nie czuję. Może nie jestem roześmiany od ucha do ucha, ale nie mam takiego poczucia, ale obserwacje ludzi z czegoś wynikają, trzeba wziąć je pod uwagę. Wobec tego podjąłem taką decyzję, że niemal codziennie nagrywam jakiś krótki materiał na temat tego, czym się zajmujemy, co jest istotne w najbliższym czasie, z czym do ludzi wychodzimy, nad czym pracujemy obecnie. Cieszę się to w ogóle nieprawdopodobnym wzięciem. Jestem ogromnie zaskoczony, bo myślałem, że ludzie się po prostu tym, że nie po pierwsze nie potrzebują takiej informacji na co dzień, a po drugie, że się mogą tym znudzić. Ilość odsłon jest w ogóle zdumiewająca. Także postanowiłem, że będę tak robił systematycznie. Nie jest jakiś wielki wysiłek, a może nawet właśnie dobrze się pochwalić ludziom, że po pierwsze, że prezydent i jego urząd, jednostki, nasz urząd jednostki pracują codziennie, że codziennie zajmujemy się jakimiś istotnymi sprawami, że te działania są skierowane jednak dla, do tych ludzi i, i dla ich dobra.
A jak się będzie, panie prezydencie, pracowało z tą Radą Miasta, która no, w większości jednak jest opanowana przez Koalicję Obywatelską? Wiemy, że pańska formacja tam ma kilku radnych. Będzie się dało tę kadencję ładnie poprowadzić przez te pięć lat?
Powiedziałem po wyborach, że przypominam Państwu o tym, że od wielu lat namawiam do tego, żeby jak najmniej w dyspucie na temat miasta było polityki tej, z tego szczytu na poziomie państwa, czyli wyzywania się, używania jakichś ostrych argumentów, a jak najwięcej wspólnej troski o nasze miasto.
W politycznym mainstreamie Jaworzno funkcjonuje głównie dzięki tej fabryce samochodów elektrycznych, która ma powstać, a może ma nie powstać, o to też za chwilę zapytam. Natomiast jest pozwolenie na budowę tej fabryki wydane właśnie przez miasto. No i co dalej, panie prezydencie?
Spółka Electromobility Poland zgodnie z założonym harmonogramem swoich działań i planem złożyła wniosek o pozwolenie na budowę i dziewiątego maja tego roku, to był czwartek, wydałem to pozwolenie na budowę, dokładnie podpisał je w moim imieniu naczelnik Wydziału Urbanistyki i Architektury. To otwiera pole do tego, żeby najszybciej jak się da podjąć decyzję o rozpoczęciu budowy fabryki. Spółka tego nie może zrobić bez akceptacji rządu Rzeczypospolitej. Uważam, że ta decyzja powinna być po prostu już dawno podjęta. Dawno to znaczy jeszcze za poprzedniego rządu, ale ten też niestety tej decyzji nie podejmuje. Nie wiem, na co czeka.
Pan prezydent jeszcze w lutym apelował i pisał do już obecnego rządu, że jeżeli nie zrobią tego do kwietnia, do maja, no to może chiński inwestor gdzieś przeniesie się gdzie indziej. No i trochę prorocze były te słowa, no bo niedawno Xi Jinping spotkał się z Viktorem Orbanem. Tam już mamy dwie chińskie fabryki Pecz, Seget. Pytanie, czy będzie jeszcze przestrzeń w ogóle dla Jaworzna?
Czy to nie były słowa prorocze, tylko to były słowa wynikające z wiedzy na ten temat. Po prostu ja wiem to od, od partnerów z E M P, że w trakcie rozmów pojawiały się takie opcje, że jeżeli ta umowa nie zostanie sfinalizowana szybko, to Chińczycy po prostu będą szukali alternatywy dla lokalizacji w Jaworznie, co byłoby z ogromną szkodą dla naszego miasta i dla naszego regionu, i dla naszego państwa. Uważam, że to jest zadanie, które fantastycznie może się przysłużyć naszemu państwu, na pewno naszemu regionowi, na pewno naszemu miastu. Dlaczego? Dlatego, że o ile się nie zmieni polityka klimatyczna Unii, a nie wiem, czy się zmieni, to przecież Jaworzno i cały region czeka gigantyczny wstrząs. Już jest zapowiedź, że o ile się nie pojawi jakiś ruch ze strony rządu w kwestii regulacji tego bilansowania rynku mocy, a Jaworzno żyje w dużej mierze z energetyki, to po prostu pierwszego stycznia nowy prezes Taurona odstawi bloki dwusetki, bloki węglowe, czyli te, których jest w naszym kraju tak naprawdę najwięcej, które stanowią rdzeń funkcjonowania polskiej energetyki. To po pierwsze, z punktu widzenia zapewnienia energii będziemy, możemy mieć bardzo duży kłopot, a po drugie z punktu widzenia miasta i regionu to oznacza utratę nie setek, tylko tysięcy miejsc pracy.
No ale panie prezydencie, mówi się w, w Koalicji Obywatelskiej, że nawet gdyby ta Izera nie wypaliła, to my tutaj przyprowadzimy takiego inwestora, że Jaworzno nie straci.
Nawet kto my?
No my, czyli rząd, no my, czyli...
A co do tego ma rząd, za przeproszeniem? Rząd może, to jest teren samorządu i to samorząd decyduje, a nie rząd. Teren jest naszego miasta, więc to my decydujemy. Rząd nas może wspomóc, wspierać. Ma oczywiście do tego swoje agendy. Agencję Rozwoju Przemysłu, Agencję Inwestycji i Handlu i współpracowaliśmy oczywiście z nimi. Tyle tylko, że ci, którzy tak mówią, może zapominają o tym, że teren został sprzedany, że to jest, właścicielem jest spółka, w której co prawda Skarb Państwa ma zdecydowaną większość, ale teren należy do spółki i dzisiaj odwrócenie sytuacji byłoby bardzo trudne.
Dlatego, że zamknięcie projektu i na przykład postawienie spółki w stan likwidacji, czy upadłości najpierw, spowoduje, że teren, wej- teren przejdzie pod zarząd tego likwidatora czy syndyka. I teraz z punktu widzenia ustawy, która obowiązuje, która mówi o, o tym, na jakich warunkach, na jakie cele można przenosić własność terenu, to to spowoduje ogromne perturbacje. Oczywiście poza samym terenem na Izerę mamy jeszcze inne tereny w obszarze gospodarczym. Bardzo chętnie przyjmę, bardzo chętnie przyjmę takie propozycje, że, że rząd wspomoże nasze miasto w tym, żeby takich inwestorów poszukiwać.
Czyli jest gdzie inwestować.
Tyle tylko, że sto osiemnaście hektarów jest przeznaczone pod ten zakład. Na nas ciąży również obowiązek zagospodarowania tego terenu w ciągu dziesięciu lat. Dwa lata w czerwcu mijają. Także czas naprawdę biegnie bardzo szybko.
Czas biegnie, a pytanie, panie prezydencie?
A w K P O, przepraszam, a w K P O są na to po prostu przeznaczone pieniądze.
Mhm.
One najpierw miały być grantowe, teraz jest mowa o pożyczkach, więc z punktu widzenia interesów państwa to lepiej te pieniądze zainwestować w budowę fabryki, nawet gdyby to miał być instrument dłużny, niż na przykład przeznaczać pieniądze na dotowanie używanych samochodów elektrycznych, co jest moim zdaniem jakimś absurdalnym pomysłem, bo będzie powodowało, że to znowu się zrobi złomowisko samochodów z zachodu w naszym kraju. To już przeżywaliśmy lata temu, dwadzieścia, trzydzieści, dziesięć i ciągle to jest, tylko dzisiaj w mniejszej skali. I mamy do tego znowu wrócić? To lepiej mieć podmiot, który będzie budował nowe samochody, które nie będą obciążone tym, że za chwilę padną im baterie, będzie kłopot z ich utylizacją, tylko będziemy mieli szansę na to, że one jeździły przez dziesięć lat, a nie na przykład tylko przez cztery, albo być może nawet przez tydzień. Zależy, co kupimy.
No właśnie, panie prezydencie, to jeszcze tak na koniec, króciutko. Wspomniany już tam między słowami gdzieś tam przez pana były poseł, a obecnie marszałek Wojciech Saługa, siedząc na pańskim miejscu, mówił, że on nie przypuszcza, on to wie, że żadnego projektu Izery nie ma. No to jest ten projekt, czy nie ma tego projektu?
Ja nie wiem, co wie na ten temat pan marszałek Saługa. Wygląda na to, że, że nie wie nic, mimo tego, że mu to sam opowiadałem, jak to wygląda. Wydaje mi się mało prawdopodobne, żeby strona chińska podpisała list intencyjny, jakieś wstępne umowy na temat czegoś, co nie funkcjonuje. Żeby spółka Skarbu Państwa zainwestowane pieniądze, a to było pięćset milionów złotych, wydała na nie wiadomo co. Żeby Najwyższa Izba Kontroli, która kontrolowała całe to przedsięwzięcie i odniosła się krytycznie do niektórych aspektów, ale związanych z przedłużaniem się tego procesu, ale nie, nie powiedziała, że to jest jakaś wydmuszka i że tego przedsięwzięcia nie ma. Moim zdaniem trzeba po prostu było zrobić ten audyt jak najszybciej, jeżeli ktoś miał jakieś wątpliwości. Minęło pół roku od wyborów, już dawno można było to zrobić, w tydzień się to dało zrobić. Może w dwa. Papiery na stół, poza tym poseł się nie może zasłaniać tym, że on takich rzeczy nie wie, bo poseł może w każdej chwili wyciągnąć legitymację i mhm.
On wie, że nie ma, powiedział tutaj.
powiedzieć, proszę mi pokazać, co państwo robicie.
No i tym spuentujmy. Prezydent Jaworzna Paweł Silbert był naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio eM sto siedem i sześć F M.